Sądzę, to Edward jest lepszym ciachem. Tak!
Hej!
O co one się właściwie kłócą? Ja nawet nie rozróżniam tych kolesi.
To jest zdjęcie Elisabeth. Dzięki, że nam pomożesz, Gulia. A tymczasem jesteśmy już w drodze do Ląd Strachu. Narazki!
Cześć! Drakulora nie jest królową, co jest słabe dla niej, ale dzięki temu wróci do Straszyceum, co jest dobre dla nas. E, sama nie wiem, co o tym myśleć.
Nie jestem pewna, Gulio. Lepiej, żeby potwory nie wiedziały, że Drakulora szuka wampirzego serca. No i Elisabeth.
A, a, a. Dobrze wiecie, że nie lubię sekretów. Chyba że mi go zdradzicie. Co jest grane?
O, Lądstrach! Teraz tylko musimy znaleźć... Weronika? Ach, ona chyba mnie prześladuje.
Uuu, będzie nowa część królewskiej sagi o wampirach.
My właśnie szukamy prawdziwej królowej wampirów.
Właśnie, nie jakiejś aktoreczki z Hollywood, która nie ma nawet pojęcia o wampi dziedzictwie.
Rebeka, chodź! O, o, sorki, już idę.
Mamy się tu spotkać z moją siostrą przy Teatrze Globe.
Czadowa rzeźba. To musiał być pierwszy brzuchomówca na świecie.
Co za bzdury! To jest William Shakespeare. Był najsłynniejszym dramaturgiem na świecie. Już od czterech stuleci jest inspiracją dla aktorów, reżyserów i pisarzy takich jak ja. Klaudia! <laughs> Cześć, siostrzyczko! Dzięki za pomoc.
Spoko, my wilki jesteśmy bardzo rodzinne. Chodźcie, zapraszam was na małą wycieczkę.
Ależ panie, one mogą być dosłownie wszędzie.
A, wcale nie wszędzie. Lądstrach. Jedź za nią i sprowadź do zamku. Jeśli dziewczyna zacznie kłapać kłamie o wampirzym sercu, moje rządy w królestwie będą skończone.
Rozumiem, panie.
O.